Witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym filmie instruktażowym pokażę, jak skonfigurować i uruchomić server mediów dla konsoli PlayStation trzy. A więc zaczniemy oczywiście od podłączenia komputera do sieci lokalnej. Następnie zaczniemy pobierać Media Server. Wchodzimy, odpalamy dowolną przeglądarkę. W Google wpisujemy P S trzy Media Server i pierwszy wynik jest to P S trzy Media Server, e, open source'owy program, e, bardzo, e, bardzo zwarty i bardzo dobrze działający. Przede wszystkim bardzo mało, e, potrzebuje zasobów, bardzo mało tych zasobów zżera podczas, e, podczas pracy. Instalujemy Media Server. Uruchamiamy Media Server. Jak widać, Media Server na początku próbuje wykryć konsolę podłączoną do sieci. Oczywiście nie wykryje jej, ponieważ tego jeszcze nie zrobiliśmy. Także przechodzimy do podłączenia konsoli. Podłączamy po kolei kabel sieciowy, złącze H D M I do monitora i złącze Multi-A V, tak aby dźwięk był podłączony do wzmacniacza i głośników. Włączamy konsolę przyciskiem mechanicznym z tyłu, następnie miękkim przyciskiem z przodu konsoli. Konsola się uruchamia i pierwsze co zrobimy, to przejdziemy do konfiguracji sieci na konsoli. Wchodzimy w Settings, następnie odnajdujemy Network Settings. Aby działał Media Server, Media Server Connection musi być enabled i wchodzimy do konfiguracji połączenia z internetem. Tak to jest nazwane na konsoli. Oczywiście nam chodzi tutaj o połączenie lokalne, ale oczywiście router, do którego jest wszystko podłączone, również posiada dostęp do internetu. Wszystko w zasadzie tak jak defaultowo jest w konsoli ustawione, zostawiamy. Wszystko automatycznie się pobiera łącznie z adresem I P. Od razu konsola przejdzie przez krótki test, em, konfiguracji łącza, czy wszystko jest ok. Jak widać, pobrała adres I P, widzi połączenie z internetem poprzez adresy D N S, sprawdza, e, N A T i prędkość łącza.
Przechodzimy do Music i Search Media Server. I w tej chwili, podczas kiedy konsola skanuje, na komputerze, jak widać, została od razu wykryta. Tutaj mamy zakładkę śledzenie, gdzie widzimy logi, następnie konfiguracja ogólna, gdzie możemy wymusić, e, wymusić serwer na interfejsie. Jeżeli mamy jeszcze oprócz tego kartę Wi-Fi, będzie ona tutaj widoczna. Następnie ustawienia. Tutaj możemy sobie udostępnić jeszcze foldery. Defaultowo jest ustawione, że udostępniamy wszystkie dyski. Następnie ustawienia transkodowania. Tutaj możemy kombinować z ustawieniami, jeżeli mamy różne, różne zestawy audio. Trochę pomocy i zakładka o programie. W zasadzie nic nie trzeba zmieniać tak, aby to od razu działało. Jak widać, konsola od razu wykryła Media Server i widać go pod P S trzy Media Server. Są udostępnione wszystkie dyski i możemy sobie przez wideo, zacznijmy od jakiegoś filmu. Zwróćcie uwagę, że jest to film H D. Także komputer w locie będzie transkodował te filmy do formatu, który czyta konsola. Może tego nie widać na nagraniu, ale te filmy chodzą zupełnie płynnie, nie ma takich zacięć. Te zacięcia są spowodowane prędkością nagrywania kamery, którą dysponuję, ale normalnie to wszystko działa. Następnie przejdźmy do muzyki. Jak widać, M P trzy też normalnie działają, co zresztą zaraz usłyszycie. Kolejną bardzo przydatną funkcją jest możliwość przegrywania na dysk twardy konsoli materiałów udostępnionych przez P S trzy Media Server z komputera. Aby tego dokonać, wybieramy plik, który nas interesuje. Następnie naciskamy trójkąt, trójkąt i wybieramy copy. Bardzo szybko, w zależności od procesora i prędkości połączenia, ten materiał przegra się na dysk twardy konsoli i już stąd, jak widać, jest dostępny. Mam nadzieję, że pomogłem Wam w jakiś sposób w konfiguracji takiego połączenia.
Well, you can
Jakby co, piszcie na privie.
I'm not sure I can do that.